Już w domu się obudziliśmy?
Lu?
O Jezus, laleczka. O, to koszmar, okej.
Lu?
O jest, dobra, myślałem, że znowu to samo.
Lu!
Jak się dziś miewa, Lu?
Nie reaguję.
<laughs> No proszę. Maleństwo mnie polubiło.
Serduszko puścił.
Byliście nieprzytomni, kazałem was tu przynieść. Miałeś rację. Nie wiem, co tam zrobiłeś, ale wróciliśmy do domu. Twój ładunek i sprzęt są w skrzynce prywatnej. Wiesz, że spałeś cały dzień? Jak zabity. <laughs> Jestem już w węźle stołecznym. Plaża Fragile bardzo się przydaje. Sam chcę cię przeprosić. Lu to imię, którym miałeś nazwać własne dziecko, ale nie zdążyłeś. Powinienem wcześniej na to wpaść.
Nie wiem, o czym gadasz.
Znalazłem archiwa sprzed dziesięciu lat. Śmierć, nagła, w środku miasta. Młoda kobieta, wszystko przed nią. Nikt się w porę nie zorientował. Rozpróżnia. Jej mąż, członek Bridges, miał dums. Chciał pomóc, ale nie dotarł na czas. Całe miasto zostało zmiecione. Został tylko wielki krater i on. Bo był repatriantem. Ludzie chcieli wiedzieć. Może celowo ukrył zwłoki żony. Jedyny ocalały, jedyny podejrzany. Szukali winnego i znaleźli. A oprócz niego zaczęli winić Bridgesów. Gość czuł się odpowiedzialny, więc odszedł. Jego zmarła żona miała na imię Lucy. Była w ciąży, biedaczka. Dziecko miało dostać imię Lu.
Pieprzenie.
Otóż nie. Prezydent mi powiedziała. Bez przerwy o tobie mówiła. Nie musiał odchodzić i palić za sobą mostu.
Możesz zamknąć japę?
Spokojnie Sam. Usiądź.
Opowiadałem ci wcześniej o sobie, o tych wszystkich organach od zmarłych. Chcesz wiedzieć, dlaczego je mam? Poprzednia historia była zmyślona. Naprawdę jestem potworem Frankensteina. Stworzonym z pluripotencjalnych komórek. A że nie wszystkie moje organy poprawnie działały, dostałem nowe egzemplarze od zmarłych dawców. Nigdy się nie urodziłem. Jestem jak wór mięsa. Bez K. Umarlak. Narodzeni ludzie mają plażę. Ty masz swoją. E U D też.
A ty nie masz?
A ja nie mam niczego. Matki, nadziei, ani plaży. Rozumiesz teraz, skąd się bierze moja obsesja? Co robię w Bridges? Pole bitwy to była cholernie paskudna plaża. Ale nie czułem się tam źle, bo wiedziałem, że po mnie przyjdziesz. To była dla mnie nowość. Poczucie więzi z kimkolwiek. Nie musiałeś odchodzić i palić za sobą mostów. Prezydent dobrze to ujęła.
Nie było nawet czego palić. I tak nikt mnie tam nie chciał.
Przestań, nawet mnie chcieli. A właśnie, trzymałeś to.
O, wyciągnął z plaży.
Stary nieśmiertelnik, amerykański. Ciężko było ci go wyjąć z ręki. Clifford Unger, jak widzisz. Poszukałem go w bazie danych. I znalazłem. Był komandosem w armii amerykańskiej. Walczył w Kosowie, Iraku, Afganistanie.
To on.
No, na razie tylko tyle wygrzebałem. Po tym polu bitwy pewnie cały jesteś w chiralium. Lepiej weź prysznic.
Ty znowu ze mną? Aha.
Ale tym razem do ciebie nie dołączę. Nie musisz się już martwić, że podsłucha nas Die Hardman.
Nie.
Zadbałem, żeby nasze rozmowy nie były nagrywane.
No co, chcesz prysznica, tak? Tak. Ale zanim to, przeczytajmy sobie. Maila. Aaron Hill. Zlecenie odzyskania rzeczy Deadmana. Przepraszam, że zawracam ci głowę Sam. Pewnie jesteś zajęty. Mógłbyś znaleźć kilka rzeczy należących do Deadmana? Pamiętasz chatę, w której się umówiliście? No więc chatę rozpiżyła super komórka, ale gdzieś w pobliżu powinny być buty i płaszcz zimowy Deadmana. Mógłbyś je znaleźć i zanieść do węzła górskiego? To standardowy element wyposażenia British, ale w niestandardowym rozmiarze. Możesz przyjąć zlecenie w terminalu węzła dosta- dostaw węzła górskiego. Byłoby wspaniale, gdybyś mógł nam pomóc. Wiem, wiem, kolejny dzień, kolejne zlecenie, ale chyba wiesz, że nie prosimy cię o odwalenie czyjejś brudnej roboty. Nikt inny nie mógłby tego zrobić. Zdajesz sobie z tego sprawę, prawda? No to nie byłoby trudne w sumie. O ile będę pamiętać, żeby to zrobić. Dobra. To idziemy się umyć. Ciekawe, co się stanie.
Sam, słyszysz mnie? Jak pewnie podejrzewałeś, czas zatrzymał się, kiedy byliście na polu bitwy. Jeśli nie jestem w błędzie, wymiar, który odwiedziliście, to rodzaj plaży. E, e, może trochę wyjaśnię. Nasze ciała, czyli H, zamieszkują jeden świat, ale dusze, nasze K, mają plażę, każda własną. Kształt tym plażom nadają nasze poglądy i wiara. Religia, filozofia i tak dalej. W rezultacie plaża może być wszystkim. Z plaż składa się tak zwany wieloświat. Niestety, kiedy umiera naraz wielu ludzi, ich plaże mogą się splątać, tworząc pole splotów. To zjawisko nasila się w czasie wojen, kiedy ludziom towarzyszy rozgoryczenie i rozpacz. Plaże plączą się wtedy łatwiej i częściej. Na polu splotów nie ma wyjść, a doświadczenia zapętlają się w nieskończoność. Wyobraź sobie gramofon. Igła przeskakuje i ciągle odtwarza ten sam fragment. Toczą się tam bitwy bez początku ani końca. W kółko i w kółko to samo. Tamto pole bitwy pochodziło z Europy, z czasów drugiej wojny światowej. Trochę to dziwne, biorąc pod uwagę, że ten żołnierz, Clifford Unger, nie mógł w niej walczyć. Nic więcej nie wiem, ale jeśli połączysz mnie z siecią chiralną, może rozwiążemy tę zagadkę.
Jeden biogranat, zero.
Jesteś tam jeszcze? Bo mam prośbę.
Nie, poszedłem.
Gdy będziesz gotowy, pójdź na górę do terminala.
No, to się da zrobić. Coś jeszcze tu mamy? Chyba nie. Dobra, wychodzimy. O, podłączymy się w końcu, zobaczymy.
O co chodzi? A niech mnie. John, to ty? Kapitanie, co pan tu robi? Moja żona tu jest. Nie chcą mieć powtórki.
Przykro mi. Nie wiedziałem, że to pana żona.
No, to ten czarny w masce. Co tam z panią prezydent yy, jej doradzał czy coś.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator.
Die Hartman?
Sprawdzanie identyfikatora. Zgodne.
Nie pamiętam. Jak zwykle nie pamiętam.
Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane zgodne. Witaj, Sam Porter Bridges.
Coś tu mamy? Nie. Dobra. Terminal.
Sam, na zachodzie regionu znajduje się olbrzymie smołowisko.
To ten właśnie.
Za nim leży węzeł graniczny, ostatni bastion cywilizacji na tym obszarze. To twój ostateczny cel. Kiedy podłączysz tam swojego Cupida, sieć chiralna obejmie już cały kontynent. Odrodzenie Ameryki jest bliskie. I pamiętaj, to właśnie tam przetrzymują Amelie. Musisz ją przyprowadzić do domu. Ale zanim przekroczysz smołowisko, musisz zawiązać jeszcze jeden węzeł. Hartman ci w tym pomoże.
Sam, musisz mi przynieść kilka rzeczy. Po pierwsze, nieśmiertelniki żołnierza. Schowaj je do kieszeni, żeby się nie zgubiły. Po drugie, zwłoki mamy. Jej, jej ciało nie wykazuje oznak martwicy i chciałbym się dowiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Bliższe badanie może zapewnić nam informacje kluczowe dla opanowania skutków wdarcia. Powiedzmy, że Pozostała minuta. Mam mało czasu. Bierz się do pracy. Będę czekał. W terminalu znajdziesz zlecenie.
No okej. Zlecenie dla Sama. Laboratorium Hartmana, koło tego jeziorka. Hartman. Okej, rozumiem. Mhm. Jest serduszko, jest Hartman. Faktycznie. Zimowe ubrania grubasa. Mm. No dobra, to, to bierzemy. Mamy trudny teren. Ale z tego co widzę, pominiemy teren wynurzonych. Przynajmniej tak sugerują w odprawie. Pójdziemy w stronę lekarza. Później trzeba będzie się trochę wspiąć. Niby omijamy teren wynurzonych, ale... Ale tak nie omijamy, bo będziemy musieli tak przez niego przejść. Dobra, weźmiemy sobie dwa asemblery. Co prawda ze zwłokami będziemy iść. Nie wiem, czy nam pozwoli to zabrać. Nie, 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 czekaj. Wróć, nie chcemy. Ja mam coś rzeczy w tym, w schowku. To zostawmy na razie tak, jak jest. Ciężarówki nie chcemy, niech se stoi. Czemu się nie... Kurde, no. Nie naładowało się. Nic się, kurczę, nie, nie, nie zrobiło, no, bez kitu. C cztery worki weźmiemy. Aha. Nieś na plecach. Z tym, że teraz tak. Z tych pleców to idzie do, do kieszeni. To przymocuj. To załóż. To też przymocuj. Z drugiej strony. Załóż. Na zaczep. To zostaje. To zostaje, to zostaje, to zostaje, to zostaje.
Dobra, yy, teraz tak. Zwłoki. Okej, czyli muszę nadmiar się pozbyć. No i to jest niefajne. To te rzeczy muszą iść do szafki. To jakbym miał przy sobie, to by się naładowało, nie? I byłoby dobrze.
Dobra, Sam. Zajmij się nią. I nie bój się, nie zgnije. To w końcu Malingen. Byłoby zabawnie, gdyby kluczem do naszego ocalenia okazały się nasze H.
Zlecenie przydzielone.
Dobra, jak gdzieś tam zobaczę przez ścianę? Nie. O, widzę, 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 widzę tu. Nigdy nie ukrywaj.
Tak trzymaj i nie puszczaj. Rozpoczynam skan. Przyjemnej podróży.
Przyjemnej podróży.
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Ktoś ma dobry humor.
W końcu razem, nie?
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Dobra, tak jak powiedziałem, pierw pójdziemy, bo tam nie ma żadnej tyrolki. Pierw pójdziemy do lekarza. I tam koło lekarza zaczniemy się wspinać do góry. Bo tutaj też nie ma żadnej tyrolki. Nie zdążyłem żadnej postawić.
Użycie broni dozwolone.
Chciałbym też w miarę możliwości jak najbardziej pominąć teren wynurzony, który jest w bardzo oczywistym miejscu. Faktycznie zwłoki się bardziej gibią niż tradycyjny ładunek. Koło lekarza była tyrolka i chcę zobaczyć, czy ona gdziekolwiek tam sięga. Jak nie, to trzeba będzie się wspinać. Ale by było miło, jakby sięgała. Gdzieś tam.
Jezus, zjechałbym z mostu, a to ciekawe. On ma zadanie dla mnie. Nie można podpiąć tyrolki. Tam poza zasięgiem. Okej, czyli powinniśmy się gdzieś tutaj wspiąć, tylko tutaj to się nie da. Musimy się cofnąć i tam się wspiąć. Tyrol, nie mamy żadnego assemblera, musieliśmy zostawić, ale jakby tam stała, to by było dobrze. Bez sensu ta tyrolka. Bo stawiając z tamtej strony, równie dobrze moglibyśmy wystartować sobie spod y, węzła górskiego. Hertman swoją drogą w bardzo ciekawej okolicy sobie miejsce znalazł. Nie wiem, co go skłoniło.
Było blisko.
Swoją drogą on wygląda, jakby miał podłączony jakiś ten e, respirator pod siebie. Bo na, na, na klacie takie urządzenie jakieś. Kabelki idą pod koszulę. Matka, przestań się tak gibać. Daj, zluzuj. Daj iść. Jezus. Co mu się dzieje?
O, rany. Uff. O Boże.
Chłopie, lepiej kiedyś chodziłeś. O, wspinaj się, wspinaj. Ktoś tu samochodem dojechał? Ciekaw jestem jak. Dobra, temporal to wiemy, że tu będzie. To jest kwestia teraz tego, żeby jak najmniej po tych, po terenie wynurzonym, wynurzonych przejść. Co prawda pewnie nie, nie unikniemy tego w pełni. W ogóle daleko jeszcze? Niby blisko, sto osiemdziesiąt jeden metrów. Znaczy niby, bo to przez góry to tak jakbym kilometr po płaskim szedł pewnie. Okej, którędy? W dół. Ała.
Cholera,
Mogliśmy spróbować zejść w dół i później tam, tędy. Mi do, dość logicznie. Zajrzyj. A na mapie? Albo tędy byśmy weszli. Spróbujmy. W ogóle co my mamy? Mamy chociaż jakiś zaczep? Mamy. O nie! Dobra, zaraz. Już lepiej? Dobra. Motocykl. Samochód. No, widać, gdzie się zatrzymywali wszyscy. To tędy musimy iść. A ten motocykl powinien tu podjechać. Spróbujmy przynajmniej. Może nam oszczędzi to trochę wysiłku. No, dawaj, dawaj, dawaj. Jak nie przejdzie, jedziemy. A teraz trochę w dół. Ostrożnie, ostrożnie. Na dach mu wjedziemy.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzę użycie broni dozwolone. Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator.
Nie ma tu zjazdu. Myślałem, że tu z prawej strony jest zjazd.
Sprawdzanie identyfikatora. Zgodnie.
Dobra, zaparkujemy sobie tu moto motobajka.
Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane zgodne. Witaj, Sam Porter Bridges.
Witaj, witaj. Co cię, chłopie, skusiło, żeby tutaj zamieszkać?
No.
No, spalarnia. Albo klimacik, kominek. <laughs> Kominek.
Dostawa ukończona. Wyświetlam ocenę pracy.
To ja tu przyjechałem i on się nawet nie przyszedł przywitać? Tyle nas łączy, tyle rozmów. To jest hologram.
Zarejestrowano wniosek o dołączenie do U C A. Czekam na połączenie z Cupidem.
Widać, ten Heartman nie, nie marnuje czasu. Ocieplacz?
Udaj się ze zwłokami do placówki.
O!
Dobra robota.
Zabierz do pokoju Heartmana.